Ostatni czwartek karnawału mocno wrósł w polską tradycję kulinarną. Biorąc nazwę od obfitych tłustych biesiad, wystawianych nierzadko hucznie, ale zawsze wesoło. Dziś, jak Polska długa i szeroka, królują na stołach pączki i faworki.
Dzień dobry, razem z koleżanką z K G W Zelgno dzisiaj z okazji Tłustego Czwartku pokażemy, jak się robi pączki. Tu potrzebujemy dziesięć deko drożdży pokruszonych, letnie mleko. Tu mamy wlane pół litra mleka, z tego odlejemy około szklanki. Szklankę mąki, około dwóch, dwóch łyżek cukru. Z tych produktów wykonujemy rozczyn na pączki. Po dokładnym wymieszaniu rozczynu odstawiamy w ciepłe miejsce na około dziesięć minut do wyrośnięcia. Rozczyn nam rośnie, a my w międzyczasie utrzemy sobie jajka z cukrem. Mamy tutaj sześć żółtek i całe jajko. Do jajek dodajemy cukier, około pół szklanki i jeden cukier waniliowy. Całość ucieramy do białości.
Niegdyś panowały inne specjały, nieco odmienne, ale zawsze tłuste i smakowite. Kasza maszczona z skwarkami ze słoniny, połcie wędzonki, krwawe kiszki. Aby usprawiedliwić obżarstwo, powiadano, że tego dnia należy tyle posmakować szperki, ile razy kot poruszy ogonem.
Rozczyn nam pięknie już wyrósł. Dodamy go teraz do ubitych jajek. Dodajemy rozczyn, mąkę, syp ładnie, sok z jednej cytryny, otartą skórkę z cytryny, sześć siedem łyżek oleju, kieliszek spirytusu, szczyptę soli i resztę mleka, które nam pozostało. Teraz ciasto musimy wyrobić. My jako kobiety nowoczesne robimy to mikserem.
Z lubością recytowano porzekadło. Powiedział nam Bartek, że dziś tłusty czwartek. A Bartkowa uwierzyła, tłustych pączków nasmażyła.
Ciasto nam już się wyrobiło. Musi być gładkie, lśniące. Posypujemy lekko mąką. Odstawiamy w ciepłe miejsce na około godzinę, aż podwoi swoją objętość.
W siedemnastym wieku potrafiono, co zaświadcza Jędrzej Kitowicz, usmażyć pączek.
Tak pulchny, tak lekki, że ścisnąwszy go w ręku, znowu się rozciąga i pęcznieje jak gąbka do swojej objętości, a wiatr zdmuchnąłby go spód miska. Gdzie do takiej doskonałości było starodawnemu pączkowi, którym trafiwszy w oko, mógłby go podsinić. Nie dziwota zresztą, kiedy były to kule z ciasta chlebowego, nadziewane wysmażoną słoniną i smażoną we wrzącym smalcu.
Teraz będziemy formować pączki. Ja robię tak, że łyżką nakładam porcję ciasta na talerz posypany mąką, formuję pączki, nadziewam powidłami i odkładam do wyrośnięcia na stolnicę. Pączki mamy już uformowane, zostały zostawione do wyrośnięcia około dziesięć minut. Na patelni rozgrzałyśmy tłuszcz, jest to smalec wieprzowy, najlepszy do pieczenia pączków. Aby sprawdzić temperaturę tłuszczu, wrzucamy kawałek ciasta i patrzymy, czy nam od razu wypłynie. Będziemy teraz wrzucać partiami pączki. Musimy trochę je obnieść z mąki. Zlepioną częścią wkładamy do dołu. Dobrze, niech pływają. Aż się zarumienią. Delikatnie obracamy pączki, uważając, aby ich nie uszkodzić. Gdy Sławka piecze pączki, ja w międzyczasie wykonam lukier. Użyjemy do tego białka kurzego, które zostało nam od żółtek. Nie za dużo. I dodajemy sok z cytryny. Mieszamy do uzyskania jednolitej, niezbyt gęstej masy. Lukier mamy już gotowy. Pączki wyciągamy z tłuszczu na, na papierowy ręcznik, aby obciekły. Gotowe pączki po obcieknięciu z tłuszczu i ostygnięciu pokrywamy lukrem. Jeżeli ktoś lubi, może posypać cukrem, pudrem lub obtoczyć w cukrze.
Żartobliwy przesąd powiada, że kto nie zje pączka w tłusty czwartek, tego uści szczęście. Należy więc przypuszczać, iż kto spałaszuje ich większą ilość, temu los będzie sprzyjał po wielokroć. Te pyszne pączki zostały upieczone przez panie z koła gospodyń wiejskich w Zelgnie.